Już niedługo kolejne warsztaty BHP. Organizujemy je dla Państwa od 14 lat. W tym roku jubileusz 15-lecia. Zapraszamy na warsztaty pracowników służb BHP i działów zakupów firm różnych branż z całej Polski. We Wrocławiu 10 kwietnia, w Katowicach 22 maja. Zapraszamy Państwa do Łodzi 25 września, a na koniec spotkamy się w naszym rodzinnym Toruniu 16 października. Warsztaty BHP to wyjątkowa okazja do zdobycia wiedzy i umiejętności, które będą miały realny wpływ na bezpieczeństwo w Państwa firmach. Co wyróżnia warsztaty BHP Prosave.pl? Po pierwsze, rekordowa liczba wystawców w tym roku. Aż 26 czołowych producentów środków ochrony indywidualnej, którzy zaprezentują najnowsze technologie oraz innowacyjne rozwiązania w zakresie BHP. Po drugie, w tym roku wprowadziliśmy dla Państwa pewną nowość. Praktyczne warsztaty z pierwszej pomocy, które pozwolą na zdobycie umiejętności niezbędnych w sytuacjach kryzysowych. To doskonała okazja, żeby sprawdzić się w akcji. Przygotowania do warsztatów BHP idą pełną parą. Jesteśmy w trakcie pakowania pakietów startowych dla wszystkich uczestników. Starannie je kompletujemy, aby zawierały wszystkie niezbędne materiały. Drukujemy i przygotowujemy identyfikatory. Cały zespół pracuje na pełnych obrotach. Wkładamy w to mnóstwo energii i zaangażowania, aby wszystko było zapięte na ostatni guzik. Nie możemy zapomnieć jednak o najważniejszym. Pracujemy już nad finalną wersją zaproszenia, dopracowując każdy najmniejszy szczegół. A zaproszenia zostaną już niebawem do Państwa wysłane. Proszę ładować baterie na liczne prezentacje, testy oraz demonstracje, których w tym roku na pewno nie zabraknie. Szanowni Państwo, zapisy na warsztaty BHP już się zaczęły. Śpieszcie się, bo liczba miejsc jest ograniczona. Więcej informacji i formularz zgłoszeniowy znajdziecie na stronie internetowej www.warsztaty.prosave.pl. Zapiszcie się już dziś i do zobaczenia.